Witam, witam. O Discorda też nie pytajcie, bo k***a kryształowej kuli nie mam i dopóki nie dostanę odpowiedzi, bo nie dostałem, to nic z tym nie zrobię. Czy mi na tym jakoś bardzo zależy, też nie do końca. I tak chciałem coś z tym Discordem zrobić, jak mi nie odbanują konta, it is what it is. Zrobimy sobie mały kącik newsowy, porozmawiamy o paru rzeczach, ale zanim porozmawiamy o tym, czy CS jest seksistowski, bo taki temat zaraz podejmiemy. Zaraz rozwinę, dlaczego w ogóle takie coś poruszam. Zajmiemy się tematem Diddy'ego, P. Diddy, Puff Daddy. Nie wiem, czy kojarzycie tą osobowość. Generalnie bardzo duży raper, domniemany miliarder, który jest bardzo wpływowy, jeżeli chodzi o scenę hip-hopową całą globalną. Bardzo dziwne plotki krążą o tym człowieku. Zapytacie jakie, dla tych, co są mniej zaznajomieni. Większość z was będzie pewnie kojarzyć bardziej Eminema. Krążą różne plotki, krążyły już wcześniej, ale takie najbardziej spopularyzowane to było, kiedy w Killshocie, najpopularniejszym disie w historii najprawdopodobniej, Eminem low-key zarzucił, że Diddy zlecił zabójstwo Tupaka, co jest totalnie pojebane, jakby to są wszystko plotki, nic nie jest potwierdzone. Jeżeli nie wiecie totalnie, kto to jest, możecie kojarzyć tą piosenkę konkretną. Ona ma mało wyświetleń na YouTubie, na to nie patrzcie, bo to jest czasy przedYouTube'owe, przed cyfrą całą to bardziej miało streamy telewizyjne, sprzedawanie płyt i tak dalej, to jest jeszcze przed erą internetową, nie? Ten rytm może się kojarzyć z dwóch powodów, możecie kojarzyć albo oryginał. Nie będę oszukiwał, to jest Bop, to jest dobra piosenka.
I'm the definition of half man, half ass the clubs, bad boy, that's what's up.
Możecie to kojarzyć za to z drugiej opcji. Kiedyś była taka akcja, bodajże rok 2012, przenosimy się 12 lat wstecz. Była taka ustawa, która miała wejść w życie, nazywała się ACTA. Teraz większość z was pewnie zdaje sobie sprawę, do czego przechodzimy. Chcieli nam zabrać internet TLDR. W ramach protestu u nas w Polsce była taka bardzo popularna przeróbka.
Dziwko, weź, daj mi wolność, proszę, tego chcę.
Ta piosenka miała w chuj wyświetleń, oni ją usunęli, nie wiem, czy przez prawa autorskie, czy ktoś stracił dostęp do kanału, no to było 12 lat temu jednak, nie? Więc to nie ma 32 tysięcy wyświetleń, miało ponad 10 milionów z tego, co kojarzę, lata, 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 lata temu. No ale teraz przechodzimy do meritum. O Diddym krążą bardzo dziwne plotki, nie będę poruszał większości, bo niektóre są na tyle popierdolone, że nawet nie wypada mówić o tego typu rzeczach, dopóki nie będzie żadnych konkretnych dowodów, żeby oskarżyć tego człowieka. Można to porównać do dramy innego miliardera, który posiadał wyspę, na której działy się bardzo dziwne rzeczy z osobami niepełnoletnimi. Dalej tematu drążył nie będę. I bardzo wpływowy gość, bardzo dużo pieniędzy, zna się praktycznie każdym raperem, jakim możesz pomyśleć. 50 Cent, Eminem, Meek Mill z nowszych, kurwa, Drake, wszyscy, o których możecie pomyśleć z globalnej sceny. Diddy na pewno z nimi kiedyś w jakiś sposób się przeciął. Plotki krążyły o nim różne, że jest homoseksualny na przykład. To była taka jedna bardzo często powtarzana plotka, która najprawdopodobniej właśnie się potwierdziła, patrząc na to, jaki pozew został wystosowany z strony Diddy'ego. I z tego tutaj dokumentu wynika, że miał na przykład Stosunek seksualny z raperem z Filadelfii, który był z Nicki Minaj. Czy zna się Skizo? Obawiam się, że to nie ten level. Skizo chyba akurat nie. Można powiedzieć, że Kizo jest po prostu level wyżej, nie? Kim jest ten domniemany raper z Filadelfii? Możecie kojarzyć takiego gagatka, który się nazywa Meek Mill. Mill w zasadzie. To jest gościu, który ogólnie też ludzie mocno z niego memują. No ludzie się śmieją z niego, że jest upośledzony, jakby w dużym skrócie. On ogólnie jest bardzo specyficznym człowiekiem. To jest bardzo fajna piosenka swoją drogą Meeka. Jak się pogodził z Drake'iem i zrobili zajebisty banger.
Yeah.
Ta piosenka bangla.
Foreign shit running on diesel.
Ogólnie Meek i Diddy mają dużą historię. Wiele razy się po prostu widzieli, ludzie ich kojarzą ze sobą. Jest wiele klipów, które możecie znaleźć, jak stoją gdzieś obok siebie, rapują gdzieś w klubie. To jest <laughs> jeden z takich klipów, więc przejdziemy też do takiej części bardziej memowej. Jak Diddy nagrywa Meeka, który pływa sobie w basenie i nazywa go tatuśkiem.
Hey, what's up, King Son? Man, you doing it, man. You deserve it, Daddy.
You deserve it, daddy.
Putting in that work. Proud of you.
Put in that work.
I love you.
I w świetle ostatnich wydarzeń, w świetle ostatnich pozwów, brzmi to bardzo, bardzo, bardzo kurwa dziwnie. Kisa homie, Kisa homie jest nawet wymagana na czacie, mi się wydaje w tym momencie.
As the mother of a now 16-year-old.
Mm-hmm. Who I met backstage, he's a great, great young man.
He did? Oh, thank you.
Yeah.
<laughs> You represent a lot.
Powiedział, że spotkał się z synem Wendy, na co bardzo dziwnie zareagowała. Ogólnie no pojebana jest ta sytuacja. Jak mówię, nie chcę drążyć jakby bardziej tego tematu, trochę bardziej poważnych plotek, ale bardziej chciałbym <laughs> zająć się tym, co wyszło w tym pozwie i o tym bardziej porozmawiać. Już wiem, czemu chciałem to pokazać, z racji, że tu też tak bardzo podejrzanie Meek i Diddy stają obok siebie w matchujących outfitach, strasznie dziwnie przylegając do siebie. When Diddy called Meek Mill daddy, it all makes sense now. I wszystkiego, this is the kind of beat Meek Mill talking about, by the way. I wczoraj Meek rzucił tweeta, potrzebuje bitu. <laughs> Nie no, mnie to bawi, ale to jest pojebane, co się dzieje. Bo ogólnie, no tak jak mówię, no te plotki latały gdzieś tam od dłuższego czasu, ale no nikt się chyba nie spodziewał tego, że to jest legitnie prawda. Tutaj macie <laughs> jak Diddy w studio działa z raperami. <laughs> To jest Diddy, kiedy widzi Meeka.
I fuck so much pussy, I might switch to bussy.
O, to jest top tweet, który dzisiaj zobaczyłem. They said Diddy got hit with a Frico, kurwa. <laughs> Najgorsze jest to, że Meek ma piosenkę, kurwa, Rico. <laughs> No mniejsza, mniejsza. Jakby to na tym chciałem skończyć temat Diddy'ego. Co wy o tym sądzicie? Myślicie, że Diddy rzeczywiście jest taki, jaki ludzie mówią, że jest? Bo mi się wydaje, że po tym pozwie wiele się zmieniło. Nie mówię, że to jest inaczej. Jeżeli lubi dotknąć kija kijem, co mi do tego? Jakby ja mam to osobiście wyjebane. Ale kiedy to się dzieje w przestrzeni, która Ma bardzo bogatą historię a propos nietolerowania tego typu zachowań, to jest to dla mnie zabawne. Szczególnie, że Diddy to, przypominam, jest raper, który się buja w środowisku mainstreamowego hip-hopu za czasów jeszcze Tupaków, Biggich i tak dalej. Więc tam, no wtedy słowa na F latały, kurwa, no co wers tak naprawdę. Nie szanuję go, nie zaprosił mnie, okej. Kiełbasiany młyn, jest to trochę kiełbasiana drama, to jest prawda. Kto nie lubi? Dawaj zrób beat? Nie. Nie wiem i mam to gdzieś. No taka opinia też może być, no. Czy Drake też w to jest zamieszany? Patrząc na zachowania Drake'a, wydaje mi się, że może być. Mi się wydaje, że to może coś być na rzeczy, no. Tak jak Diddy w to poszedł, to dawaj szybkie kisa homie z Jaśkiem, ok. No nie wiem, stary, nie wiem. Ciekaw jestem, kto był jego ofiarą. No podobno jedną z może być Meek Mill, więc to jest... <laughs> Ale jest tego dużo. Zobaczymy tak naprawdę, co jeszcze wyjdzie z czasem, nie? No ale jeżeli to jest w sądzie, no to też poczekamy pewnie parę ładnych lat. No ale mniejsza. Kończymy temat Diddy'ego. Tyle, chciałem zebrać waszą opinię, opowiedzieć wam taką ciekawostkę, bo dzisiaj i wczoraj sobie w sumie tak czytałem to wszystko i trochę mi to głowę zmiażdżyło. Dalej, kolejny temat, kolejny temat. Josephine Jensen. Będę z wami totalnie szczery, nie mam pojęcia, kto to jest i nie próbuję tutaj jakoś memować, nie próbuję być niemiłym. Co bardziej, no serio, nie kojarzę, nie śledzę damskiej sceny CS-a. Wystosowała otwarty list, tak to się chyba tłumaczy na polski, do Valve'a, tłumacząc, dlaczego ich gra jest seksistowska. TLDR, Josephine Jensen mówi, że problemem seksizmu w CS-ie jest to, że skin do agenta, który jest kobietą, jest chyba tylko jeden w grze, z tego co kojarzę, że częścią seksizmu CS-owego to jest to, że ta agentka kosztuje więcej. No i jest to ogólnie gówno prawda. Znaczy nie, kosztuje więcej, to jest fakt, to jest niezaprzeczalny fakt, ale no absolutnie nie jest to częścią seksizmu, jest cały rynek zrobiony wokół skinów i to, jak bardzo wyceniane są konkretne skiny, no to to już jest kwestia tego, jak się porusza rynek. Zacznijmy od tego, więc absolutnie uważam za argument inwalidę mówienie, że jakby pomaga to rozprzestrzeniać seksizm w community CS-a. Nie oszukujmy się, CS jest seksistowski. Kropka. Czy to jest problem? No jest. Ale jeżeli popatrzymy na to szerzej, to CS jest kurwa rasistowski, seksistowski, szowinistyczny. Ale czego ty się spodziewasz, kiedy wsadzasz 5 anonimowych osób na 30 minut do gry z wizją tego, że oni nigdy więcej się już nie usłyszą? Internet od kiedy powstał pokazał nam, że pełna anonimowość sprawia, że ludzie robią rzeczy totalnie popierdolone. Rzeczywiście, seksizm jest problemem w CS-ie, ale żeby zarzucić argument, że kurwa skin w grze, którego cena jest tak naprawdę decydowana przez community, jest częścią problemu, no to no nie wiem jak wy, mnie to osobiście nie kupuje, uważam to za taką przyjebkę trochę na siłę. Czy powinny być kobiety jako default skiny w agentach w CS-ie? Uważam, że nie. Uważam, że jeżeli robisz grę, która polega na konflikcie zbrojnym dwóch stron, no to mimo wszystko w większości konflikty zbrojne są mimo wszystko dominowane przez mężczyzn. Nie wiem, czy ktoś może to uważać za seksistowskie, pewnie ludzie pokroju Maja Staśko tak. Co wy sądzicie o tej sytuacji? Ja uważam, że jest to strasznie chujowo ujęty argument i jest to trochę głębiej zakorzeniony problem, którego nie rozwiążemy, dodając darmowe agentki do CS-a. Nie wiem, czy to jest jakiś tweet promocyjny, może jest to jakaś akcja, żeby wypromować, nie wiem, karierę bardziej streamerską, może sportową, żeby popchnąć do przodu, nie mam pojęcia. Nie oszukujmy się, żeńska scena CS-a nie cieszy się zbyt dużym zainteresowaniem. Nie wiem, jak to wygląda od środka, no też nie wiem, no nie robię eventów lanowych, nie odpowiadam za to w żadnym stopniu, nigdy nie odpowiadałem, ale wydaje mi się, że gdyby te teamy grały jednak trochę lepiej, to też trafiałyby na lepsze turnamenty. Takie jest moje zdanie. Widziałem parę meczów, parę meczy zdarzyło mi się w życiu damskiej sceny CS-a, no i nie wyglądało to najlepiej. Nie wiem, zdaje mi się, że to jest temat taki trochę z dupy. Dobra, no to powiem to, CS zawsze będzie seksistowski, rasistowski i najgorszym, czym tylko może być i nigdy tego nie zmienimy, chyba że Valve zrobi totalną inwigilację, zacznie nagrywać voice chaty w każdej grze i będziesz dostawał kiki, kurwa, nie wiem, może jakieś algorytmowe przez AI będą analizować to, co mówisz i aktywnie będą cię kikować z meczu, banować za werbale i tak dalej, i tak dalej. Nie wiem, jak to działa na przykład w Valorancie, podejrzewam, że tam trochę bardziej się tym zajmują, z racji, że oni tam o wiele bardziej dbają o community, jeżeli można tak to nazwać. Ja uważam, że to jest po części piękno CS-a. Trafiasz na czterech innych, kurwa, zjebów, którzy nie mają żadnej moralności, nie mają żadnych celi w życiu i chcą ci jak najbardziej dopierdolić przez kolejne 30 minut. I uważam to za fajną rzecz, przez to, że nie masz niepotrzebnych rozpraszaczy podczas meczu. Waszym jedynym celem jest, kurwa, zajebać drugą drużynę albo wykonać cel mapy i po prostu wygrać. Nie chcę się z tobą kumplować, nie będziemy przyjaciółmi, chociaż parę znajomości z CS-a mi się nawiązało i to takich długoterminowych. Do tej pory się trzymam mniej lub bardziej z niektórymi członkami mojej starej drużyny CS-owej. Nie żadnej e-sportowej, nie, nigdy nie mieliśmy jakichś turbo aspiracji. No i na tym chyba można temat zakończyć. Ja uważam, że to, w jaki sposób wygląda voice chat w CS-ie, po części jest potrzebny. I chyba bym się zażygał, gdyby miało to wyglądać tak samo, jak wygląda to w Valorancie, w NA na przykład. Tak w sumie takie Navi Javelins może wziąć udział w Open Kwalach do jakiegoś, nie wiem, IEMA, jeśli Navi ma już główną męską drużynę turnieju. Jeżeli to jest ta sama drużyna, wydaje mi się, że nie, ale dziwi mnie, że nigdy nie mieliśmy żadnej żeńskiej drużynie w jakimś większym turnamencie. No ale to przecież nie jest zakazane w żaden sposób. Gdyby grali odpowiednio dobrze, to by się dostali do turnieju, tak? Żaden debil by się nie zdecydował nawet odważyć napisać, że nie, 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 damskich drużyn nie przyjmujemy. Czy rzeczywiście jest, bo ja wiem, że są jakieś tam osobne ligi żeńskie, tylko czy to nie jest chyba jakiś taki podział typowy, że nie, nie, wy nie możecie, kurwa, z nami. Gdyby grały odpowiednio dobrze, to byłyby drużyny mieszane. Znaczy inaczej, też nie wrzucajmy wszystkich do jednego wora. Pamiętajcie, że też skład drużyny, no to jest decydowany przez resztę zawodników, przez ogólnie ludzi zarządzających tym wszystkim. No jeżeli im się dogaduje lepiej w piątkę facetów, no to... Bo też nie wiem, czy zgodzicie się ze mną w tym temacie, ale na pewno kiedy by były mieszane drużyny, może to jest powód, to prędzej czy później stałaby się sytuacja, że któryś z zawodników mniej skupiałby się na grze, bo się zadłuży w jakiejś kobiecie z drużyny. Może to jest powód, dla którego drużyn się nie miesza, nie wiem, to jest moja czysta spekulacja, nie wiem, jaki jest finalny powód. Też nie znam się jakoś turbo bardzo na e-sporcie overall, ale nie wydaje mi się, że jest jakiś oficjalny zakaz, że kobiety nie mogą napierdalać się z męskimi drużynami. Jeżeli tak jest, wyprowadźcie mnie z błędu, ale no z tego co wiem, tak się nie dzieje. A co jak ktoś jest gejem, no to wtedy może się zrobić taki sam problem. To wtedy po prostu nie bierzesz geja do drużyny.